Cześć, witam Ciebie serdecznie na moim kanale. Witam Ciebie w deszczowy u mnie dzień, także w tle możesz usłyszeć dźwięki deszczu. Deszczowe dni są wspaniałymi dniami na książkę i na ciepłą herbatkę, a do mnie właśnie doszły nowe nowelki. Wszystkie nowelki, które zobaczysz na tym filmiku, zamówiłam na stronie Book Depository. Jest to świetna księgarnia internetowa, na której możesz zakupić różne książki w, w językach z całego świata. W tym filmiku również pokażę trzy nowe gadżety z serii Sailor Moon. Wszystkie te już przypinki znacie, zawieszki znacie z moich filmików, to to jest tylko dekoracja. Najważniejszy jest środek, czyli nowelki. Także zawieszki idą na bok i będziemy otwierać. Także mamy dwie paczuszki do otwarcia. Myślę, że najpierw otworzymy sobie tą większą. O, także tutaj mamy piękne otwarcie, które jest bardzo satysfakcjonujące. Uwaga, otwieram. O! Dostałam zakładki, zawsze się przydadzą. A już widzicie, co zakupiłam. Przede wszystkim zrobiłam te zamówienie ze względu na nowelkę Tianguan Cyfu. Bardzo lubię te wydanie. Zawsze te ilustracje mi umilają e, czytanie. Są śliczne. Nie wiem, czy Wy tak macie, ale ja, jak czytam książkę, to lubię również e, poszukać po sieci różnych ilustracji związanych z e, książką, którą czytam. Także uważam, że nowelki pod tym względem są świetne. Tutaj piękna ilustracja. Mhm. No ślicznie jest ta książka wydana. Naprawdę przepięknie.
Dobra, już nie będę sobie psuć zabawy podczas czytania, wszystkie obejrzę książki. Także głównym powodem, dla którego zrobiłam te zamówienie, była ta nowelka, ale dodatkowo zakupiłam dwie kolejne. Zakupiłam nowelkę, to właściwie jest zbiór opowiadań Vampire Night Fleeting Dreams. Przepiękny tytuł, który mnie skusił. Ciekawa jestem, czy tutaj również będą ilustracje. Tak. Uh, wyglądają super. Mhm. Ok, widzicie? Bardzo ładnie wydana nowelka. Chociaż muszę przyznać, że ym, nie przepadam za tego typu papierem. Wolę tego rodzaju papier. Jest o wiele bielszy i troszeczkę grubszy. Ale myślę, że zabiorę się najpierw właśnie za zbiór opowiadań. Mhm. Być może pojawi się na moim kanale jakiś filmik właśnie związany z Vampire Night i będzie to filmik na podstawie tej nowelki. I jeszcze jedna nowelka, która do mnie doszła. Czyli tak otwieram. Jestem, hmm, ciekawa jestem, jak ją otworzyć ładnie, chyba z tej strony. Mhm, dobra. Okay. Kolejną nowelką, którą zakupiłam, która wylądowała w moim koszyku internetowym, była to koreańska nowelka The Male Lead is Mine. Podobno jest to urocza historia, przekonamy się. Nowelka jest cieniutka, także na parę wieczorów będzie zabawy, ale jeśli mi się spodoba, to zakupię również kolejne tomy. Niestety, zobaczcie, co zauważyłam. Taka wtopa. Tutaj widzę, że okładka się porwała podczas podróży. Hmm. No, niestety będę musiała to jakoś przeżyć. Nie lubię takich gaf. Nie lubię, ponieważ ja zawsze książki traktuję jako część mojej kolekcji. Zawsze traktuję je z należytą czułością i nie lubię takich wpadek.
No, jestem negatywnie tutaj zaskoczona. Ale najważniejszy jest środek. Dobrze, to pokażę Wam również gadżety z Sailor Moon. Pierwszy gadżet to phone case. Zobaczcie, on jest cudny. Będę się tym bawić, tymi serduszkami. Kolejnym gadżetem, którym zakupiłam, jest to bardzo praktyczny gadżet, naprawdę praktyczny. Tym razem naprawdę praktyczny, ponieważ jest to coś, co ułatwi mi znalezienie mojej walizki na lotnisku. Proszę bardzo. To jest pasek na walizkę. Moja walizka jest granatowa, także taki gadżet sprawi, że szybko zauważę swój, swoją walizkę na lotnisku. Polecam tego typu paski, jak udajecie się w podróż. No i zakupiłam również, skusiłam się, skusiłam się na przepiękną, przepiękną figurkę z Sailor Moon. Tutaj muszę zrobić miejsce, bo to jest troszeczkę już większa figurka. Tak ona wygląda. Jest to przepiękna figurka Sailor Moon. Zobaczcie, jest cudna. Również podlinkuję Wam pod tym filmikiem miejsce, gdzie możecie zakupić w Polsce podobną figurkę z tej samej serii, która jeszcze jest w preorderze na District Zero. I ta figurka jest to figurka Usagi i figurka Chibusy razem. Jest przepiękna, może gdzieś wstawię zdjęcie. Podlinkuję Wam, jeżeli macie ochotę się skusić. Podobno District Zero jest całkiem w porządku miejscem internetowym w Polsce, gdzie można zakupić figurki oryginalne. Dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca tego filmiku. Ja zabieram się za czytanie. Do usłyszenia. Cześć!